Podlaskie Dni Matematyki to święto królowej nauk, które obchodzimy właściwie piętnasty raz tutaj, na Wydziale Informatyki Politechniki Białostockiej. Co chcemy robić, to pokazać, że zainteresować się matematyką może każdy i na każdym etapie rozwoju. W szczególności oczywiście zależy nam na uczniach, na młodzieży, na uczniach szkół podstawowych, szkół średnich, bo to oni są na tym etapie najbardziej rozwojowym. Ale chcemy też przybliżyć, że to nauka ważna, to podstawa właściwie wszystkich innych nauk. Nawet jeżeli komuś się wydaje, że jest w życiu niepotrzebna, to jednak powinien pochylić się nad tym, że codziennie płaci w sklepie, liczy kwoty, dodaje, mnoży, szacuje przede wszystkim, myśli o statystyce. Mieszkańcy Białegostoku mogą spotkać w autobusach komunikacji miejskiej krótkie zadania, zagadki logiczne, z którymi się mogą zapoznać, pomyśleć w czasie podróży autobusowej, a podróżujący pociągami Polregio w regionie województwa podlaskiego też otrzymają do poczytania na swoich siedzeniach w pociągu anegdoty matematyczne, zagadki i zadania. W ten sposób staramy się popularyzować matematykę i logiczne myślenie wśród społeczeństwa właściwie niezależnie od wieku, od poziomu wykształcenia, a nawet od godziny czy czasu w ciągu dnia.